Zapraszam do wysłuchania opowieści o dwóch kubkach i o tym, co się dzieje, kiedy dzieciom kończy się paliwo. Ła! Kuba ziewa podczas kolacji, jakby chciał kogoś połknąć. Jest taki zmęczony. Ten dzień był pełen wrażeń. Razem z mamą, tatą i Lenką byli na wycieczce rowerowej. Potem w parku linowym Kuba aż trzy razy przeszedł trasę dla dużych dzieci, choć ma dopiero 6 lat. Teraz trochę bolą go nogi i ramiona, ale to nic. Jest już w piżamie, zaraz umyje zęby i pójdzie spać. Obok kuby przy stole siedzi Lenka. Trzyma w ręce kanapkę i bardzo powoli, coraz wolniej ją przeżuwa. Chyba zaraz zaśnie. Ona też jest bardzo zmęczona, choć podczas wycieczki siedziała w foteliku zamiast pedałować jak Kuba. No tak, ona ma dopiero 3 lata i jeździ tylko na rowerku biegowym, bardzo powoli. Kochanie, zaraz zaśniesz z tą kanapką, mówi czule tata. Chcę pić, mówi słabym głosem Lenka i odkłada kanapkę na talerz. Prosisz o picie? Już się robi, odpowiada wesoło tata. Wstaje od stołu, idzie do kuchni. I po chwili wraca z zielonym kubkiem pełnym wody. Proszę bardzo, zielony twój ulubiony. Ja nie chcę zielonego, ja chcę różowy, jęczy lęk. To dla ciebie bardzo ważne? Upewnia się tata. Tak, okropnie ważne. Skoro tak, dostaniesz różowy, odpowiada uroczystym głosem tata. Idzie do kuchni po różowy kubek. Po czym przelewa wodę z zielonego kubka do różowego. Nie! Lenka wydaje z siebie wściekły ryk. Nie, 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 nie. Dziewczynka raz po raz uderza piąstkami w stół. Tata marszczy brzwi, chyba stracił cierpliwość. O co ci znów chodzi? Pyta lękę niezbyt miło. Dziewczynka gwałtownie odsuwa swoje krzesło od stołu i osuwa się na podłogę głośno płacze Mama wzdycha i zgaduje Chciałaś nową wodę nie z zielonego kubka Tak Lenka szlocha Nie będę piła wody już nigdy Tata przewraca oczami i zajmuje swoje miejsce przy stole Mama siada na podłodze obok Lenki i mówi do niej bardzo powoli i łagodnie Widzę, że jest ci bardzo źle, córeczko Jesteś chyba smutna i zawiedziona. Chciałaś różowy kubek i nową wodę. Lenka nadal płacze, ale zaczyna słuchać. Mama delikatnie masuje plecki dziewczynki, która powoli się uspokaja. Co możemy zrobić, żeby było ci trochę lepiej? pyta mama. Przytul! mówi Lenka. Wstaje i rzuca się w ramiona mamy. Po chwili Lenka. Całkiem spokojna, puszcza mamę. Sięga po kubek i pije. Już nie ma dla niej znaczenia, czy to nowa woda, czy woda przelana z zielonego kubka. Widzę, kochanie, że jesteś zmęczona i śpiąca. Pójdziemy się teraz położyć? pyta mama. Tak, chcę, misia, i spać. I przytul. Mamrocze Lenka, ziewając szeroko. Dobrze, a po drodze wstąpimy do łazienki i umyjemy ząbki. Najpierw misiowi, a potem tobie. Mama niesie senną lękę do łazienki. Kuba z tato zostają przy stole i kończą kolację. Dlaczego ona tak się zachowuje? Pyta Kuba. Ciocia Zosia wczoraj na placu zabaw mówiła, że lęka jest niegrzeczna. Sądzę, że nie ma niegrzecznych dzieci. Są tylko dzieci, którym skończyło się paliwo i nie mają siły zachowywać się właściwie. Odpowiada tata. Paliwo? Kuba się dziwi. Nie jesteśmy przecież samochodami. Nie jesteśmy, ale tak jak samochody, potrzebujemy czegoś, co daje nam energię. Dla samochodów tym czymś jest paliwo, a dla ludzi jak myślisz, co to takiego? Jedzenie i picie? Zgaduje Kuba. Dokładnie tak. A czego jeszcze potrzebujemy, żeby sprawnie działać? Hmm, nie wiem. Kuba zamyśla się. A kiedy czujesz się źle? pyta tata. Kiedy jestem chory, kiedy się zdenerwuję, albo jestem smutny, kiedy jest dużo dzieci i głośno krzyczą, kiedy moi koledzy się kłócą, no i kiedy jestem niewyspany. Widzisz, synu, w każdej takiej sytuacji zużywa się twoja energia, podobnie jak samochód spala paliwo. Zwykle chcemy postępować tak, żeby nie sprawić komuś przykrości. Ale kiedy mamy bardzo mało energii, możemy zachowywać się inaczej, niż byśmy chcieli. Lenka była bardzo zmęczona i mało dziś zjadła. To dlatego tak gwałtownie zareagowała. Umie przecież poprosić o nową wodę, ale teraz nie była w stanie. Jej bak był prawie pusty. W samochodzie jest takie żółte światełko, które zapala się, kiedy w baku jest mało paliwa. Fajnie by było, gdyby ludzie też takie mieli. Puszcza wodze fantazji kuma. Od razu byłoby wiadomo, do kogo nie należy podchodzić, żartuje tata. Ale wiesz, tak naprawdę mamy takie lampki. Jeśli ktoś, czy to dziecko, czy dorosły, zachowuje się źle, to można założyć, że jest mu źle. I kiedy my sami zrobimy coś, czego nie rozumiemy, to zwykle powodem jest pusty bak. Jak myślisz, co wtedy można zrobić? Zatankować! Tak jest. To co teraz zrobisz? Pyta tata z uśmiechem. Pójdę spać. Jestem okropnie zmęczony. Kuba ziewa. Dobry pomysł, tylko najpierw umyjmy zęby. To już wszystko na dziś. Zapraszam na kolejną część. Do zobaczenia.